Witam kochani bardzo serdecznie w kolejnym materiale omawiającym oczywiście Monday Night Raw z dnia dwudziestego ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jest to ostatnie Monday Night Raw przed SummerSlam. W tym roku wyjątkowo SummerSlam jest galą dwudniową, czyli będziemy mieli pierwszy dzień w sobotę, drugą nockę w niedzielę, także SummerSlam w tym roku zapowiada się bardzo ciekawie, ale o samym SummerSlam porozmawiamy już w trakcie omawiania SummerSlam, także będzie się działo. Monday Night Raw rozpoczynamy tym samym akcentem, który rozpoczęliśmy ostatnie SmackDown, czyli ze smutkiem wspominając legendę nieśmiertelnego Hulka Hogana, który niestety poprzedni czwartek odszedł z tego świata. Jest to bardzo, bardzo smutna informacja. No, wszyscy są, naprawdę to pokazuje nawet, bo na jaki kanał bym nie wszedł na YouTubie, czy kanał z filmami, czy kanał z grami, czy kanał z celebrytami, wszyscy opłakują Hulka Hogana, wspominają go. Piosenka na przykład Eminema o Hulku Hoganie, widziałem też piosenkę Rihanny o Hulku Hoganie, Beyoncé o Hulku Hoganie, więc to wiele, wiele pokazuje, jak naprawdę kim był Hulk Hogan. To naprawdę pokazuje naprawdę, jaki to był wielki człowiek, w sensie znany. To jest nieprawdopodobne, no ale o Hulku Hoganie porozmawiamy sobie w najbliższym odcinku, ponieważ planuję nagrać dziesięć najlepszych walk w historii Hulka Hogana ku jego pamięci, ale to już w następnym razie. Raw rozpoczynamy od nietypowej sytuacji, ponieważ Jey Uso wychodzi do ringu, chciał tutaj troszeczkę przemawiać, niestety przerywa mu od razu Paul Heyman. Paul Heyman tam zaczął mu cisnąć po rodzinie, generalnie cały ten segment opierał się tylko na tym, że Paul Heyman cisnął po rodzinie i dowiedzieliśmy się, że w dzisiejszej walce wieczoru Jey Uso zmierzy się z Bronsonem Reedem, także będzie się działo. Następnie, proszę Państwa, przechodzimy do pierwszej walki dzisiejszego Monday Night Raw i jest to sześcioosobowy pojedynek, mixed tag team match w ogóle, ponieważ A J Styles i Kabuki Warriors walczą z Judgment Day, czyli mistrzem interkontynentalnym Dominikiem Mysterio oraz Roxanne Perez i Raquel Rodriguez. To pewnie zapewne taka podbudowa pod SummerSlam i tutaj walkę wygrywają A J Styles oraz Kabuki Warriors po tym, jak A J Styles przypina mistrza interkontynentalnego Dominika Mysterio. Zobaczymy, jak to się wszystko potoczy na SummerSlam. No nie wiem, Dominik jako mistrz jest spoko, ale wydaje mi się, że A J Styles odbierze mu ten tytuł, aczkolwiek mogę się mylić. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Następnie, proszę Państwa, przechodzimy do kolejnego pojedynku, gdzie to Sheamus walczył z Graysonem Wallerem. Pojedynek dość ciekawy. Sheamus tutaj wygrywa to starcie, jednak po walce, co się wydarzyło? Zostaje zaatakowany Shirelą poprzez atak Ruseva. Rusev wpada po walce, atakuje Sheamusa tutaj Shirelą pałką po plecach, następnie zapina mu swój finisher, co pokazuje, że ten konflikt jednak się nie zakończył i przypuszczam, że na SummerSlam ta walka zostanie dodana do karty, ponieważ aktualnie jej nie ma, więc mam nadzieję, że ta walka zostanie dodana do którejś nocy SummerSlam, ponieważ no nie oszukujmy się, jednak są dwie noce, więc na pewno zostanie ta walka wciśnięta na sto procent. Kolejnym pojedynkiem, właściwie to taki segment, gdzie to Lyra Valkyria oraz Becky Lynch tam zaczęła oczywiście ich podbudowa do Mistrzostwa Interkontynentalnego i głównie chodzi tylko o to, że panie zaczęły okładać się miłosiernie kijkami do kendo, z czego lepsza okazała się Lyra Valkyria. I tutaj powiem wam tak, jeśli chodzi o samą Lyrę, ja widzę, jaka ona jest dominatorką, pokazuje. Mimo wszystko nikt jej nie bierze na poważnie, a ona takich okłada w jednym segmencie. Okładała Bayley i Becky Lynch, pokazała, położyła ich od razu na matę. W drugim segmencie położyła tutaj teraz właśnie w tym odcinku położyła właśnie ładnie Becky Lynch, okładając ją niemiłosiernie kijem. Ona, jeśli ona nie wygra tego tytułu interkontynentalnego na SummerSlam, to po prostu W W E strzeli sobie w kolano, ale to jest moje zdanie. Przechodzimy, proszę Państwa, następnie pojedynku sześcioosobowa walka kobiet, gdzie tu tutaj Rhea Ripley, Iyo Sky i Stephanie Vaquer. O, przepraszam, więcej niż sześcioosobowa, bo tutaj jest Rhea Ripley, Iyo Sky, Stephanie Vaquer i Nikki Bella pokonały Naomi, Chelsea Green, Alba Fyre oraz Piper Niven, czyli to był nie sześcio, tylko ośmioosobowy tag team match. I tutaj właśnie Rhea, Iyo, Stephanie i Nikki wygrały ten pojedynek. Nic szczególnego w sumie Stephanie Vaquer tylko jest, no i w sumie tyle. Przechodzimy do kolejnej walki. Jest to, proszę Państwa, walka o tytuły tag teamowe. Ja myślałem, że walka o tytuły tag teamowe to w ogóle odbędzie się na SummerSlam. Poprzednim razem wam powiedziałem, że właśnie w, w omawianiu odcinka, że wygrali y, Jordan White i Cruz del Toro, mogę się mylić, nie wiem jak to tam się czyta, że oni będą walczyć, proszę Państwa, o te tytuły tag teamowe na SummerSlam. I tak myślałem. Jednak ta walka odbyła się tutaj, na Monday Night Raw. No i proszę Państwa, walkę wygrywa Judgment Day. Ale dlaczego wygrywa Judgment Day? Ponieważ pojawił się El Grande Americano. El Grande Americano przerwał im ten pojedynek, ale pojawił się Rey Fenix. Rey Fenix zaatakował El Grande Americano i panowie zaczęli bić się na zapleczu. Gdy wszystko wydawało się, że wróciło do normy i tutaj któryś tam z tych zawodników z przeciwnej drużyny, nie wiem czy to jest Joe White czy Cruz del Toro, ja ich nie odróżniam, bo ja w sumie ich nie znam za bardzo. Muszę się przyjrzeć bardziej ich rywalizacji. Był na trzeciej linii, pojawił się, proszę Państwa, drugi zamaskowany Meksykanin i wszyscy krzyczą, że to jest El Grande Americano. Nie wiem teraz, o co tutaj chodzi. Zamaskowany zrzucił tego zawodnika z lin, ten spadł tam na głowę, co doprowadziło, że właśnie Judgment Day wygrywa, ale kim była ta osoba? Nie mam zielonego pojęcia. Miał maskę podobną do Reya Mysterio, jednak to na Reya Mysterio nie wyglądało, więc to, bo on był trochę za wysoki na Reya Mysterio, ale maskę miał podobną do Reya. Nie mam pojęcia, kim była ta osoba. Mam nadzieję, że niedługo się to wszystko rozwinie z tym El Grande Americano, ale widzę, że idą coraz bardziej zaparte w tym El Grande Americano. I proszę Państwa, mamy segmencik następnie z Gunthera z C M Punkiem. Tutaj to jest taka konfrontacja przed tym całym pojedynkiem na SummerSlam i powiem wam teraz tak, mam cichą nadzieję, ja tak przynajmniej obstawiam, że C M Punk to wygra. On musi to po prostu wygrać, nie może tego przegrać, ponieważ no Gunther, powiem wam szczerze, jako mistrz nie jest ciekawy, mimo że wygrał z Goldbergiem, mimo że wygrał tam z, y, poprzednie walki, C M Punk musi to wygrać. Punk musi wygrać ten mistrzostwo teraz na SummerSlam. Dla samego spokoju, ponieważ Gunther nie jest dla mnie na razie już taki nudny się zrobił, a chciałbym zobaczyć C M Punka z mistrzostwem World Heavyweight Championship. Ja wiem, że ta walka i ten całe jego bycie mistrzem, przypuszczam, że będzie dość... Punk jest już w swoim wieku, on nie będzie może za bardzo taki aktywny, wiecie, przy mikrofonie to zje każdego, ale jeśli chodzi o walki, no to trzeba będzie po prostu dostosować przy młodszego zawodnika po prostu pod Punka, który będzie prowadził ten Ten cały pojedynek, ale mam nadzieję, że C M Punk zdobędzie to mistrzostwo. Jeszcze jestem ciekawy, co z walizką, bo coś czuję, tak jak wspomniałem wcześniej, że Bron Breakker tę walizkę zakosi dla Setha Rollinsa. Nie ma Rollinsa i Breakker tę walizkę po cichu wykorzysta. Nie wiem, zaszantażuje, nie wiem, Adama Pearce'a, cokolwiek, ale on wykorzysta tę walizkę. Ja czuję, może jeszcze teraz nie, bo jest jeszcze za wcześnie. On teraz pokazuje, ale to o tym za chwilę powiem. Pokazuje, co potrafi, ale mam wrażenie, że on to zrobi. To jest taka moja drobna spekulacja. Seth Rollins raczej chyba nie wróci, choć sądząc po tym, że jest tak dość cicho o Sethie Rollinsie, to jest bardzo ciekawa taka sugestia, że to jednak, powiem wam szczerze, że to jest udawane story, ale zobaczymy, czas pokaże. Przechodzimy do walki wieczoru i proszę państwa, co tam się działo? Matko jedyna, wszyscy święci, powiem wam szczerze, ja jestem w szoku. Ja już wielokrotnie powtarzałem, że Bron Breakker to jest żywa maszynka. Wspaniała, profesjonalna maszynka. Możecie się ze mnie śmiać, że ja się tak jaram tym Bronem Breakkerem, ale gość jest, kurde, brzydko mówiąc, bez przeklinania tutaj na wizji, gość jest po prostu zajebisty. Jey Uso kontra Bronson Reed była dość wyrównana, ale w końcówce co się, proszę państwa, wydarzyło? A wydarzyło się bardzo, bardzo wiele. Mianowicie Jey Uso chciał wykonać tutaj akcję na... Wykonał właściwie takie crossbody, Suicide Dive w wykonaniu na Brona, Bronsona Reeda. Za ringiem nie zdążył się podnieść, ponieważ wjeżdża w niego Bron Breakker. Elegancki, efektownym, zajebistym spearem. Bron Breakker skasował Jeya Uso. Oczywiście doprowadziło to do dyskwalifikacji, ale oni mają na to wyrąbane. Ta walka, bo wiadomo, że walka Jeya z Romanem mierzą się właśnie z Bronsonem Reedem i Bronem Breakkerem na SummerSlam, ale co robi Bron Breakker? No ja wiem, wy tak możecie się ze mnie śmiać, ale że ja się tak jaram tym gościem, no ale no przyznajcie mi rację, gość jest fenomenalny. No i w czasie tego pojedynku, po tej dyskwalifikacji, Bron Breakker razem z Bronsonem Reedem okładają Jeya Uso, co doprowadza oczywiście do pojawienia się Romana Reignsa. Big Dog tu jest. Ale Bron Breakker co robi? On się tylko uśmiecha, pokazuje dla Bronsona Reeda, żeby się przytrzymał. Poczekaj, on jest mój, mówi. Kurde, ten gość jest zajebisty. No i tutaj czekamy na Romana Reignsa. Roman Reigns się pojawia. I co się, proszę państwa, dzieje? A dzieje się to, że Roman Reigns wpada tutaj, kasuje w tym momencie, chciał podnieść w ogóle Bronsona Reeda, jednak mu się to nie udaje i kasuje tutaj Roman Reigns tak szybko Bronsona Reeda, ten się wbija w narożnik tak właściwie w czasie tego pojedynku. No i tutaj podnosi oczywiście Jimmy'ego, J, cały czas mówię, Jeya Uso podnosi do góry, co doprowadza do tego, tak panowie patrzą jeden na drugiego i co, pokazują, że dalej chcą ich wykończyć. Wychodzą na za ring, biorą rozbiegi i jeden leci w jedną stronę, drugi leci w drugą. I co się, proszę państwa, dzieje? Roman Reigns nadziewa się na tego zajebistego speara od Brona Breakkera, a Bronson Reed kasuje z drugiej strony w tym samym momencie Jeya Uso. To jest po prostu fenomenalne, tak jest. Ja nie mogę po prostu, ja muszę, wiecie, ja to opowiadam dzisiaj z presją i z takim, no z takim po prostu podjaraniem, no, <laughs> no Możecie się, no mówię, drugi raz się ze mnie śmiać, no ale takie omówienia właśnie to są omówienia. Bron Breakker wykonał naprawdę zajebistego speara i zabierają się za Jeya Uso. I co się stało? W ringu Bron Breakker wynosi jeszcze, wykonuje potężne uderzenie, Red trzyma, a ten wykonuje po raz kolejny gigantycznego speara dla Jey Uso. Jey Uso jest skasowany, Bron Breakker tylko robi zajebiste spojrzenie. Ale to nie jest jeszcze koniec tej dewastacji. Ja to przeciągam, ale chcę to rozłożyć na czynniki pierwsze. Jest to po prostu zajebiste. Bron Breakker pokazuje logo SummerSlam. Podciąga Jimmy Jeya Uso na środek ringu. Bronson Reed wchodzi na trzecią linę. I proszę Państwa, Paul Heyman podnosi walizeczkę. I do czego to wszystko zmierza? Mamy tsunami dla Jimmy'ego. Dla Jeya Uso, przepraszam za tego Jimmy'ego, ja przepraszam was serdecznie, ale po prostu emocje robią swoje. Nie wiem, dlaczego ten Jay, Jimmy Uso siedzi mi w głowie, Roman Reigns jest przy barier- stole komentatorskim, wszystkiemu się przygląda, pokazane jest w ogóle, jak on, jak on odczuwa tego speara, mocno dyszy, <laughs> Bron Breakker tak na niego patrzy, mruga oczami i z uśmiechem zbliża się właśnie do Romana Reignsa. I panowie przechodzą do ofensywy, wrzucają właśnie Romanem Reignsem przez stół komentatorski, Bron Breakker na stole stoi sobie komentatorskim nad obolałym Romanem Reignsem pod spodem, pokazuje swoją dominację. Bronson Reed jest na narożniku, stoją, przyglądają się i uśmiechają ceremonialnie, ale to jeszcze, proszę Państwa, nie jest koniec. Roman Reigns jest tak obolały, że nie może wstać i Bron Breakker bierze go na barana i wnosi go do ringu. Roman jest po prostu tak obolały, że to jest nie do opisania. I co się, co się dzieje? Bronson Reed wchodzi na narożnik. Wchodzi na narożnik i wykonuje po raz kolejny tsunami, tym razem na Romanie Reignsie. To jest nieprawdopodobna sytuacja. Ja wiem, ja wiem, że to teraz tak rozdrabniam, ale to jest po prostu zajebista sprawa. I co się dzieje? Oni jeszcze nie kończą ze swoimi przeciwnikami. To jest tak piękne, że aż prawdziwe. Tam Bron Breakker jeszcze coś opowiada na ucho dla Romana Reignsa, po czym do kamery wyrzuca Jimmy'ego, o, y, Boże, wyrzuca Jeya Uso oraz Romana Reignsa obok stołu komentatorskiego do tych barierek, gdzie tam zazwyczaj siedzi ten nasz ludzik, który stuka młoteczkiem w gong. I do czego to doprowadza? Gdy obaj stoją właściwie oparci o te barierki, Bron Breakker bierze rozbieg i kasuje dwóch naraz potężnym spearem, wbijając ich w barierki. Roman i Jey leżą obolali w rozbitych barierkach, a tym akcentem tautującego Bronsona Reeda oraz Brona Breakkera tautującego, który rozwalił ich na boki, kończymy dzisiejszy odcinek Monday Night Raw, ostatni epizod przed SummerSlam. Proszę Państwa, to było coś pięknego. Jak ten gość do końca roku nie zostanie mistrzem World Heavyweight Championship, to naprawdę kończę z wrestlingiem. Mam taką nadzieję. Jednak powiem wam jeszcze szczerze jedną małą śmieszną aluzję. Nie wiem dlaczego, ale Bronson Reed ukradł dla Romana Reignsa buty. To taka śmieszna ciekawostka. <laughs> Ukradł mu buciory, zdjął mu buty z nóg, nie wiem po co, może miał fajne te buty, nie wiem, ale zabrał mu te buty, ukradł i nie wiem po co. Może mu pasują te buty, nie mam pojęcia, ale tym oto akcentem obolałego, rozbitego na strzępy Romana Reignsa oraz Jeya Uso kończymy dzisiejszy odcinek Monday Night Raw. Ten epizod był tak zajebisty, końcówka piękna i zajebista, więc naprawdę ja tu się bardzo podjarałem, ale dziękuję wam bardzo serdecznie za dzisiejszy odcinek i widzimy się w omówieniu w Friday Night SmackDown i potem już na SummerSlam. Dodałem oczywiście odcinek mrocznych historii wrestlingu, który już w czwartek. Do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Na razie.